Kask, ochraniacze i można jechać. A właściwie zjeżdżać z najmniejszego stoku Środulskiej Górki, która w te wakacje pełna jest osób aktywnie spędzających czas.
To takie miejsce, które nie działa wyłącznie w zimie, ale również w lato. Stąd zrodził się pomysł, aby wykorzystać ją w sezonie letnim na różnego rodzaju sporty. Mountainboarding świetnie wpisuje się w tą strategię. Na dodatek jest takim sportem, który jest sportem niszowym.
Lecz zyskującym coraz większą popularność. Sprzęt tej dyscypliny, która przywędrowała do nas z Republiki Czeskiej, może wydawać się znajomy.
Jest to deska składająca się z czterech kół, z traków, wyglądających podobnie jak w deskorolce.
Ale mająca również cechy snowboardu, bo wymyślono ją właśnie po to, żeby z uroków tego sportu korzystać można było przez cały rok.
Sama konstrukcja jest przede wszystkim miękki. Wiązania, wiązania są troszkę inne niż snowboardowe, nie mają możliwości regulacji na prawo i lewo.
Co wymusza charakterystyczną pozycję zjazdową. A żeby tak jeździć, nie potrzeba wiele.
Trzeba mieć chęci przede wszystkim, jeśli chodzi o trudność tego sportu. Sport jest bardzo łatwy, prosty, przyjemny, dodam nawet, że rodzinny, bo często się zdarza, że po południu ojciec z dziećmi przychodzi, wypożycza sprzęt i jeżdżą całą rodziną.
Nad wszystkimi czuwają instruktorzy ze szkoły B-board z Międzybrodzia Bialskiego.
Widzę, że są przygotowani profesjonalnie, dzieci są zabezpieczone, komplet ochraniaczy, kaski, górka jest sprzyjająca, bo jest dość łagodna, całkiem trawiasta, bez kamieni.
Dzięki czemu opanować technikę nie jest trudno.
Na początku dzieci uczą się zakrętów za rękę, potem szli, starają się jeździć same. My cały czas, instruktorzy, biegamy za nimi, pilnujemy. Jak już widzimy, że dają sobie radę, to wtedy tylko yy, doglądamy.
A chętnych do spróbowania swoich sił nie brakuje. Bezpłatne zajęcia dla dzieci i młodzieży odbywają się od poniedziałku do piątku przed południem.
Czuję się tutaj dobrze, bo no, nigdzie indziej po prostu nie jeździ mi się tak fajnie, nawet na deskorolce. A naprawdę lubię tutaj przychodzić.
Pierwszy raz nigdy nie jeździłam na niczym, pierwszy raz zobaczyłam deskę, wsiadłam i prosto po prostu. Bardzo fajne.
Żeby tak było, dbają pracownicy sosnowieckiego Mosiru, który zarządza górką.
Przed nami dużo pracy, bo yy, chociażby sprawa koszenia trawy, wyzbierania tam kamieni, yy, jeszcze dowalcowania tej góry, żeby po prostu miała jeszcze lepszy standard, jeżeli chodzi o trawnik.
Jest więc szansa, że letni snowboard zagości na Środuli na dobre.